Drodzy Państwo, zaczynamy od tematów bardzo sportowych. Kręgle pojawiły się dzisiaj u nas w studio. To właśnie będzie nasz temat dzisiejszej rozmowy. Kamil Winiarski jest moim gościem. Witam Cię bardzo serdecznie z MK Bowling.
Witam.
Tutaj nieopodal się mieścicie, Galeria MM. No więc właśnie, jeszcze Was nigdy nie odwiedziłam, ale coś czuję, że to wkrótce ten pierwszy raz nastąpi. Zobaczymy, jak mnie przekonasz do tego, że warto grać w kręgle, ale o tym za chwilę, bo ja słyszałam, że Ty występujesz w lidze bowlingowej. To powiedz mi, od czego to się wszystko zaczęło?
To znaczy ligi bowlingowe są różne. Można występować w lidze bowlingowej, która jest organizowana przez daną kręgielnię, na której się przychodzi grać.
Mhm.
No i to są ligi amatorskie albo takie troszeczkę już bardziej zaawansowane, półamatorskie, gdzie grają gracze, którzy już powiedzmy kilka razy przychodzili na kręgielnię, mają jakiś swój sprzęt, zaczynają umieć rzucać i zdobywają dosyć...
Mhm. Czyli już prawie profesjonaliści.
Tak, prawie profesjonaliści, oni zdobywają wysokie wyniki, no i wtedy już liga amatorska nie jest dla nich, tylko występują w takiej lidze, powiedzmy, już bardziej zaawansowanej.
<laughs> Mhm.
Dlatego w wielu lokalizacjach naszych staramy się robić różne rodzaje lig, to znaczy ligi dla amatorów, gdzie występują tak zwane handicapy, to znaczy, że możesz przyjść, wcale nie mieć dobrej średniej, dostać punkty za niską średnią, tak zwany handicap, no i wygrasz wtedy z lepszym od ciebie, teoretycznie oczywiście lepszym.
Mhm. No proszę. Mhm. Powiedz mi, a od jak dawna Ty trenujesz bowling?
Bowling trenuję właściwie z przypadku.
Mhm. No proszę.
Taka akurat była opcja pracy na ten czas, kiedy jej szukałem i poszedłem na kręgielnię. Zainteresowałem się bowlingiem. Zacząłem tak powoli wtajemniczać się w tajniki bowlingu. Potem przyszły już powiedzmy takie regularne treningi.
Mhm.
No a po treningach oczywiście chęć zmierzenia się z innymi osobami, chęć wystąpienia w lidze bowlingowej. No i właściwie tak to się zaczęło.
Mhm.
No a później wpłynęło to bardzo również na moją, powiedzmy, karierę zawodową. No i tutaj jestem w Poznaniu i prowadzę kręgielnię. Bardzo się z tego cieszę, bo Poznań, jak już miałem wiele razy okazję wspomnieć, to bardzo, bardzo ciekawe miasto. Bardzo dużo jest młodych ludzi. Ja tutaj też studiowałem, także dobrze wspominam.
Czyli z sentymentem.
Oczywiście.
Mhm. Powiedz mi, jakiego sprzętu potrzebujemy do gry w kręgle?
Do gry w kręgle, oczywiście ten, który jest zastany na kręgielni, podstawowy, to tor do kręgli, kula taka, która waży od 3 do mniej więcej 7 kg.
Mhm.
i ma różne rodzaje otworów na palce. 10 kręgli na końcu każdego toru. No i co jeszcze? Specjalne buty, żeby troszeczkę pośliznąć się na końcu rozbiegu. I to tyle. No, warto też mieć przyjaciół, z którymi się <laughs> gra w kręgle, no i dobrze zaopatrzony bar obok.
W takim razie zwróćmy na początek uwagę na tą wyjątkową kulę. No właśnie, jak ją odpowiednio dobrać do naszych umiejętności, do gracza?
To znaczy kuli nie dobiera się do umiejętności. Są oczywiście różne kule, które można dobierać do gracza. Zdarzają się kule, które gracze sobie wiercą specjalnie pod rozmiar swojej dłoni, ale nie jest to konieczne, to dopiero na pewnym etapie zaawansowania. Przychodząc na kręgielnię, trzeba sobie wybrać odpowiednią wagę kuli. Tak jak mówiłem, kule są od rozmiaru 6, czyli 6 funtów do 15 funtów i to jest waga od 3 do niecałych 7 kg. Właściwie można przyjąć, że jeden rozmiar kuli to pół kilograma niecałe. I
A lepiej wybierać taką lżejszą czy cięższą?
właściwie taką, jaka tobie pasuje. Jak chcesz rzucać ciężkimi, to rzucaj ciężkimi. Ważne, żeby palce pasowały. Trzeba wsadzić dwa środkowe palce do pierwszego, przepraszam, do drugiego zgięcia. No i kciuk cały, żeby wchodził. Jak widać, tu jest akurat wersja medium dziur w kuli. No i ona nieszczególnie mi pasuje. Jeżeli sprawdzę large, czyli duży rozmiar, o, duży pasuje idealnie. Wchodzi cały kciuk, palce do drugiego zgięcia. Co jest jeszcze istotne, że jak staniemy z kulą mniej więcej w ten sposób i nie znamy rozmiaru kuli, to żeby móc tą kulę utrzymać w ten sposób, ale żeby nie była za lekka, żeby jej nie wynosić za bardzo do góry, żeby można było ją utrzymać przez około 10 sekund.
Czyli kąt prosty.
Tak, tak. I żeby nam za bardzo nie ciążyła. To jest dobra kula. W zasadzie można grać różnymi kulami. Ja mogę grać kulą ósemką, bo ona będzie, wydawało mi się, że jest lekka. Można grać również kulą piętnastką. Ja też taką kulą zagram, ale tylko dlatego, że nie staram się kuli dopychać specjalnie. Często przychodzą osoby nowe na kręgielnię i starają się kulę rzucać albo pchać, a to jest wręcz przeciwnie. Jeżeli staram się luźno poturlać kulę do przodu, o tak, to kula swobodnie wypadnie z ręki, będzie się ładnie toczyła po torze i z dużą siłą wpadnie w kręgle. Jeżeli będę starał się dopychać kulę, to pewnie większość energii, którą włożę w dopchnięcie kuli, pójdzie w podłogę. To znaczy kula uderzy mocno o podłogę, a później już tak będzie się toczyła średnio.
Najczęściej popełniany błąd przez graczy.
No to jak mówiłem, brak luzu przy wyrzucie, to jest jedna sprawa. Druga, warto pamiętać o tym, żeby nie przeszkadzać sobie samemu w rzucie.
Często osoby, które grają w kręgle i są dla przykładu praworęczne, kończą rzut na prawej nodze. No a wtedy przeszkadzają sobie biodrem, po prostu wysunięta do przodu prawa noga i prawa ręka przeszkadzają sobie wzajemnie. Najlepiej stanąć właśnie na nodze przeciwnej, czyli zatrzymać się praworęczny na lewej nodze, a leworęczny na prawej nodze.
Mhm. No właśnie, jak taki wyrzut powinien wyglądać, bo to jest chyba meritum sprawy, prawda?
Tak.
I ręka powinna być, z tego co ja się orientuję, oczywiście zawsze prosta.
Tak.
Mógłbyś zademonstrować, pokazać, jak prawidłowo taki wyrzut wykonać?
Skoro zostałem o to poproszony, to z przyjemnością pokażę.
Może delikatnie, bo tutaj szkło dookoła. <laughs>
Oczywiście. Delikatnie. Prawidłowy wyrzut, taki podstawowy do prostego rzutu, powinien wyglądać mniej więcej tak. Wkładamy oczywiście palce w kulę, ręka jest prosta, ręka luźna, tak jak huśtawka, to bardzo łatwo wytłumaczyć. Należy ugiąć lekko kolano, nogę drugą dla balansu wystawić w ten sposób, rękę również dla balansu. No i co? Puszczamy kciuk i turlamy kulę do przodu. No i w ten sposób puszczona kula na pewno powinna, o przepraszam, <laughs> na pewno powinna wiele kręgli zbić.
Mhm. Powiedz mi, od jak dawna w Polsce gra się w kręgle?
No a w kręgle w Polsce gra się w sumie w same kręgle klasyczne podejrzewam, że od ponad kilkunastu lat, od około...
O proszę, nasz operator, świetnie.
<laughs> No też się, każdy się lubi zabawić w kręgle, widać <laughs> nawet operator. Jeżeli chodzi o historię bowlingu samego, bo to jest różnica kręgle i bowling, to około 12-13 lat, czyli stosunkowo od niedawna bowling wszedł do Polski. Też można powiedzieć, że świeże są maszyny takie, które automatycznie ustawiają te kręgle, które nie są podpięte na sznurki na przykład, bo też były takie maszyny, które miały na sznurkach podpięte kręgle, ale to też powodowało wiele problemów, sznurki się plątają i tak dalej. One są oczywiście o wiele szybsze, ale o wiele prostsze w konstrukcji, no i nie tak bardzo zaawansowane. My jednak bazujemy na tych automatycznych. Rozumiem, często klienci mogą uważać, że za wolno taka maszyna ładuje kręgle, tak, no ale trzeba zrozumieć, to jest jednak urządzenie mechaniczne i ono no, nie zawsze tak działa przy tylu luźnych kręglach, jak powinno. No.
Mhm. Ja często niestety w kręgle nie gram, profesjonalistą z pewnością nie jestem, ale wiem, co to takiego strike.
I tyle.
No właśnie, to może wytłumacz wszystkim przed telewizorami, którzy jeszcze się z tym nie zapoznali.
Strike oznacza zbicie wszystkich kręgli, czyli wszystkich 10 kręgli w jednym rzucie.
Mhm.
Oczywiście
Proste do wykonania?
Zależy. Jeżeli bardzo chcemy, to im bardziej chcemy, tym trudniej wykonać takiego strajka. Oczywiście trzeba...
Czyli najczęściej zdarza się to przypadkowo.
Często amatorzy, czy też, przepraszam, osoby, które przychodzą na kręgielnię i grają od czasu do czasu, rzadko kontrolują to, czy będzie strajk, czy nie.
<laughs> Dla przyjemności.
Tak? Im więcej trenujemy, w tym większym stopniu mamy pewność, że strajk nastąpi. To jest w ogóle duże osiągnięcie, zbicie 12 strajków w jednej grze, bo tyle jest możliwe. I to jest 300 punktów, to bardzo, bardzo rzadko się zdarza.
Mhm. No właśnie o to chciałam zapytać, ile strajków możemy zbić jeden za drugim?
To 12 strajków w jednej grze. W Polsce, z tego co pamiętam, najwięcej zdarzyło się, że ktoś zbił 2 razy 300 pod rząd, czyli zbił co najmniej 24 strajki pod rząd.
Mhm. Super.
No tak, ale to zdarzyło się tylko raz.
A ty jaki masz rekord?
Znaczy mój rekord jest, teraz dokładnie nie pamiętam, dlatego że bardzo ważne w ogóle dla takiego gracza, który gra i stara się ustalić swoją średnią, nie to, jaki najwyższy wynik zdobywa, tylko jaki najniższy wynik potrafi osiągnąć. Jesteś tak dobry, jak twój najniższy wynik. To kiedyś taką informację przekazał mi trener, który mnie trenował i tak staram się myśleć, nie o najwyższych wynikach, tylko o tym, żeby ten najniższy nie był aż taki niski.
Mhm. Powiedz mi, czy poznaniacy często odwiedzają MK Bowling?
Często jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, jak poznaniacy nas odwiedzają. I to zresztą nie tylko osoby z Poznania, bo zdarzają się również osoby z okolic Poznania, czy gdzieś Suchy Las, no wiele, Luboń, dużo, dużo miejscowości dookoła Poznania również przyjeżdżają.
Mhm. Mhm.
Mamy nieraz sprzedaż taką, gdzie mamy dostęp do danych, oczywiście skąd osoby kupują, tak, <laughs> informacja o kodzie pocztowym.
Mhm.
No i właśnie okazuje się, że nie tylko Poznań, ale również okolice Poznania.
Czyli jesteśmy zainteresowani bowlingiem, kręglami.
Tak, jest zainteresowanie, to głównie jest pod kątem rozrywki, oczywiście ze znajomymi.
Mhm.
Bardzo dużo, wręcz powiem nieproporcjonalnie dużo organizujemy urodzin i imprez dla dorosłych w porównaniu do imprez dla dzieci. W innych lokalizacjach przyzwyczaiłem się, że większość imprez organizowanych to imprezy dla dzieci.
Mhm.
Urodziny, głównie urodziny. A w Poznaniu to właśnie dorośli najczęściej <laughs> organizują urodziny na kręgielni.
Mhm.
Co zrobić, żeby wygrywać w momencie, kiedy właśnie z grupą przyjaciół pojawimy się na kręgielni?
No,
Złote rady, zdradzaj teraz po kolei.
taką złotą radą jest oczywiście spokój, jest oczywiście rzucanie na wprost, właściwie turlanie kuli, żeby nie starać się rzucać jej, tylko luźno, luźno poturlać.
Czyli nie tak, jak robili to Flintstonowie.
Nie, tak jak Flintstonowie, nie, żadnych wymachów, kręcenia kulą dookoła, znaczy do tyłu i do przodu, <laughs> żadnych młynków, takie rzeczy nie są potrzebne, wystarczy luźny wymach do tyłu i do przodu, poturlać kulę.
<laughs> To jest błąd.
Bardzo istotne jest to, rozmawialiśmy o tym przed wejściem, żeby patrzeć na strzałki. Strzałki to taki jakby celownik. Wystarczy stanąć mniej więcej głową i barkiem na wysokości tej środkowej strzałki i postarać się poturlać przez nią do przodu kulę i wtedy najczęściej jest duża szansa zbiciu wielu kręgli. Nie mówię, że strajka, ale wiele kręgli można w ten sposób zbić.
Najlepiej zrobić to takim szybkim ruchem, czy zdecydowanym, czy właśnie powoli, spokojnie?
Po raz kolejny powtarzam, że luźno. No, to ręka powinna być, najczęściej mówię tak jak huśtawka, czyli huśtawka, nie wiem, nikt jej nie pośpiesza, ani nie zatrzymuje specjalnie, nie hamuje. Po prostu tak jak wahadło, buja się ręka do tyłu i do przodu, no i puszczamy w pewnym momencie odpowiednim kulę.
Super. To już na koniec naszej dzisiejszej rozmowy powiedz, kiedy warto Was odwiedzić na taką partyjkę?
Jeżeli mamy czas na reklamę, to oczywiście powiem, że najlepiej opłaca się przyjść do nas do 17, właściwie do końca wakacji, dlatego że wtedy jest cena jednej gry w kręgle to 4 zł. Specjalnie tak zrobiliśmy dla dzieciaków, żeby mogły w czasie wakacji przychodzić do nas. Oczywiście opłaca się do nas przychodzić na wieczory kawalerskie i różnego rodzaju imieniny i urodziny. Wtedy dajemy wszystkim na wszystko rabat 10%. Również opłaca się do nas przychodzić w dni świąteczne, tak jak, nie wiem, długie weekendy. Wtedy robimy specjalnie dla naszych klientów i bardzo dużo rozsyłamy też wiadomości naszych klientów na temat promocji, jakie są w tym czasie.
No super, czyli na pewno w wakacje warto Was odwiedzić. Jesteście taką fajną alternatywą na to na przykład, jak spędzić ten najbliższy piątkowy wieczór.
Tak.
Super, dziękuję Ci bardzo serdecznie za nasze dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję.
Państwa już teraz zapraszam na krótką przerwę, a za chwilę kolejni goście. Do zobaczenia.